Kochani, witajcie w 11 dniu Vlogmasu i dzisiaj zacznę film od pogadanki na temat przesądów. Mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba i taki vlogmas Wam się spodoba. Oczywiście proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. Zapraszam Was do filmiku i do oglądania. I też bardzo będzie mi miło, jak napiszecie komentarz. I też Wasze komentarze czytam. Więc też będę czytała właśnie trzech widzek komentarze. Jeszcze jak znajdę, to jeszcze przeczytam jeszcze kolejny. Od kolejnej widzki. Oczywiście zapraszam Was do filmiku i do oglądania. Możecie. I tematem właśnie dzisiejszej pogadanki to jest przesądy. Czy wierzycie w przesądy? Bo ja nie. Ja nie wierzę w przesądy, dla mnie nigdy się te przesądy nie sprawdzały. Pierwszym takim przesądem to jest piątek 13. Ja w to kompletnie nie wierzę. U mnie zawsze te piątki 13 były zawsze szczęśliwe niż pechowe. Nie wiem, kto to wymyślił, takie przesądy. Może ta osoba, która miała pechowy piątek, myślałam, że będą wszystkie takie piątki. Nie wiem. Ale ja w to nie wierzę. U mnie zawsze te piątki były szczęśliwe. Może dostawałam dobre oceny w szkole. Może miałam taki szczęśliwy dni. Oczywiście zawsze. Wiadomo, jak człowiek szczęśliwy, to zawsze ma wszystkie szczęśliwe dni. <laughs> Jak to się mówi. Kolejny przesąd, który jest trochę niesprawiedliwy i krzywdzący dla kotów. Oczywiście ja bardziej wolę psy niż koty, ale dla mnie denerwuje właśnie ten przesąd, bo krzywdzi biedne koty. Że czarny kotek się przejdzie drogę, to pecha i w ogóle. Nie wierzę to totalnie. Zawsze jak spotykałam czy czarnego, czy innego, zawsze głaskałam. Oczywiście wiadomo, jak głaskałam, to mi się zawsze tutaj uczulenie robiło, byłam uczulenie na koty, jedynie to. To jest krzywdzące dla kotów, oczywiście najbardziej dla kotów i krzywdzące też dla ludzi, dla właścicieli kotków i kotów i ci, którzy lubią koty. I to jest kolejny przesąd, który nie wierzę. Kolejny to jest, że czterolistna koniczynka przynosi szczęście. Tylko że ja w całym swoim życiu, bo szukałam od dzieciństwa tej czterolistnej koniczynki, nie mogłam nigdy znaleźć. Może wy znaleźliście, możecie się podzielić, powiedzieć, czy znaleźliście. Bo ja wierzę chyba, że jej nie ma. Są tylko trzy listne koniczynki. I powiem wam, że taka była jakaś taka sytuacja, taka, że zawsze przy przerwie, pamiętam przy mojej podstawówce, był taki plac zabaw i tam było mnóstwo koniczynek. Zawsze na przerwach szłam do tych właśnie placu zabaw i szukałam tych 40 koniczynek i nigdy nie mogłam znaleźć. Na działce, gdziekolwiek byłam, <laughs> zawsze nie mogłam znaleźć tych 40 koniczynek. I chyba mi się daje, że nie istnieje. Może ja nie spotkałam. Możecie się podzielić w komentarzu, jeśli spotkaliście 40 koniczynkę, bo ja nie. Kolejny takim przesądem, że nie można przechodzić przez znak. Jak na przykład jest na chodnikach jest znak jakiś, to nie można przechodzić. Ja przechodziłam i nigdy pecha nie miałam. Tak samo lustro. Kolejny przesąd. Ja powiem wam, jeśli chodzi o lustry, nieraz mi się zbiły jakoś dnia, czy nie miałam nieszczęścia 7 lat. Nie wierzę kolejny ten przesąd. Oczywiście napiszcie w komentarzu, jak jeszcze są zabobony, to może omówimy. I też jeszcze tutaj komentarze wasze chciałabym jeszcze przeczytać. No i tak, pod wczorajszym filmem Agnieszka Lorenz, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Piękna ta zielona sukienka, pozdrawiam serdecznie. I też cię pozdrawiam i dziękuję ci. Mi się też podobała ta sukienka, bo też mi się bardzo podoba. W ogóle tam taka ciekawostka wam nie mówiłam, ale jak tą kanapę mam, tą zieloną tutaj, to polubiłam właśnie taki kolor. Nigdy nie lubiłam zielonego koloru. Ja zawsze nie lubiłam, po prostu zawsze mi jakoś się... <clears throat> Nigdy nie lubiłam zielonego koloru. A jakoś teraz polubiłam. I bardzo mi się podoba ten kolor właśnie tej kanapy. Taki szmaragdowy zieleń. Po prostu najbardziej szmaragdowa zieleń mi wpadła w oko. I tak jak wam kiedyś mówiłam też tutaj, jak będzie siostra miała czas, może po nowym roku, to zrobimy tutaj paski na ścianach. I kolejny komentarz to jest od Aiko. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Moim zdaniem bardzo ładnie wyglądasz w tej zielonej sukience. Dziękuję Ci za komentarz, pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i fajnie, że Wam się ta sukienka podoba i nałożę ją na święta, bo mi też się bardzo podoba ta sukienka. I powiem Wam, że nie miałam nic zielonego nigdy w szafie. Ja tylko miałam zielone buty, <laughs> ale nie miałam zielonej sukienki nigdy. Moja właśnie, do mojej mamy ostatnio mówię, mamo, jak ja nic miałam zielonej, ja do mamy mówię, że chciałam taką zieloną sukienkę, widziałam taką fajną sukienkę zieloną w Pepco, tylko fajną, tylko że rozmiaru nie było. I też może fason mi też bardzo nie pasował, nie? I pasują mi właśnie takie fasony sukienek właśnie co tej zielonej sukienki. Najbardziej pasują. Zresztą to taka rozkoszowana i nie widać mojego brzuszka. <laughs> I to się bardzo cieszę. I też ja mówię do mamy właśnie, tak jak mówiłam wam, że nie i moja mama właśnie była w sklepie i zobaczyła tę sukienkę i powiedziała, że pomyślała mnie i kupiła ją dla mnie. Taki prezent mi zrobiła. Taką fajną właśnie zieloną sukienkę, w ogóle jest przepiękna. Moja mama w ogóle ma, jakby powiedzieć, styl modowy. Ona po prostu potrafi coś ładnego sobie wypatrzyć i się też fajnie stylowo ubiera. W ogóle moja babcia świętej pamięci też ładnie się ubierała, mimo na swój wiek. To tak zawsze tak się ubierała tak ładnie, bardzo dbała zawsze o siebie i właśnie moja mama właśnie miała po swojej mamie, czyli po mojej babci właśnie ten styl ubierania się, ten i tak moja babcia zawsze miała bardzo ładne sukienki. Ona na przykład miała Na przykład ubrania, bo na przykład nie chodziła w spodniach nigdy. No więc to, co właśnie chciałam powiedzieć i dziękuję Ci za komentarz. I kolejny komentarz od Iwony G. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie i dziękuję Ci za komentarz. Witaj Izo, co zrobisz później z tyloma świeczkami? I powiem Wam tak, ja otwieram kalendarze z świeczkami. Oczywiście jestem świecoholiczką i też lubię perfumy, świece, kosmetyki, po prostu wiecie, sukienki. Też uwielbiam, tak jak wiecie, otwieranie kalendarzy adwentowych. Uwielbiam. I mówię, co roku może być jakiś kalendarz adwentowy. Oczywiście w przyszłym roku będzie ich mniej trochę, bo chcę trochę bardziej postawić się na vlogowanie, na vlogmasy, bardziej więcej nagrywać na vlogmasach, niż otwierać kalendarze adwentowe. I jeśli chodzi o te świeczki, to miałam w styczniu taką sytuację. Mój mąż zawsze mówi, a po co ci tyle świeczek, niepotrzebne ci świeczki w ogóle. On tak mówi, a ty masz tyle tych świeczek, kupujesz te świeczki. No po prostu ja uwielbiam te świeczki. No i była taka sytuacja, że u mnie prąd się zepsuł <laughs> po prostu. Czyli chodzi o to, że u mnie były po prostu w garażu stale kable. I one tak robiły zwarcie. No u mnie prądu nie było. Więc te świeczki to zrobiły robotę, przynajmniej miałam jasność. I mówię do męża, i co? Świeczki się przydały? Przydały, widzisz? To jest właśnie, widzisz, wiedziałam, że po prostu świeczki będą przydatne takie dni. Takie właśnie momenty, nie? Takie po prostu, przez, nie wiem, przez jakiś czas miałam po prostu światło, po prostu raz było, raz nie było. Coś po prostu też wymienialiśmy licznik, bo też coś tam też nie tak było. Więc no miałam problem ze światłem i świeczki były jak znalazł. I później mąż mi sam przyznał rację. Co się myli. Czyli widzicie, no to jest zakup kolekcjonerski, ale to jest zakup przydatny. To są perfumy, ja mam ich pełno, uwielbiam te perfumy. Ja nawet kiedyś ostatnio, jak byłam w domu gdzieś w sklepie, powiem chyba Teddy czy jakieś inne, no i widziałam takie fajne perfumy. Mówię, zostaw, mówię, masz już tych perfum. Ja potrafię powstrzymać je. Jak sama jestem w zakupach, no to dobra, biorę perfum i już. Czy tam rzecz, która mi się uważał, że przyda. Po prostu. Taka po prostu jestem. Taka po prostu jestem. I jeśli chodzi o świeczki, to na pewno część podaruję rodzinie, pewnie siostrom, na prezent. Tak samo i kosmetyki z kalendarzy adwentowych też zawsze co roku podaruję. Więc też i też mam jako też palę te świeczki i też mam jako na prezent czasami, samo jako z kosmetykami. A ten duży kalendarz to jak jest zrobiony. I tak, jeśli chodzi o ten kalendarz, to ten duży kalendarz to zaczerpnęłam od Glam Pauli. Bo lubię oglądać, oczywiście też na którymś vlogmasie wam powiem, jakich youtuberów lubię oglądać i kogo w vlogmasie lubię oglądać.
Też wam się tym podzielę, bo trochę tych tematów mam, jakoś wymyśliłam, bo bałam się, że żadnych tematów nie będę miała. Że ten film będzie chyba długi. Sama kupowałaś wszystko do tego kalendarza? Tak, sama kupowałam tego wszystko do kalendarza, bo nie miałam kogo poprosić. Też każdy był zajęty, ale zawartość siostry, siostra mi przechowała, a później miałam pomocników tego, żeby mi uzupełniali te kalendarze. Tak samo i DIY te, co otwieram, i tak samo ten duży, tak samo i świecowy. Więc miałam pomocników do tego, więc zapomniałam w ogóle cokolwiek w ogóle przez to przechowanie tych rzeczy, zapomniałam cokolwiek tam było. No taką miałam efekt też niespodzianki. I też kupowałam, wiecie, co za jakiś czas, tak, więc też nie kupowałam wszystko od razu, tylko przez jakiś czas, nie? Jeśli chodzi o sukienki, to obie są bardzo ładne, ale zieloną numer 1. I wiem, że Wam się podoba ta sukienka, też mi się pozdrawia. Szybciutko. I również Cię pozdrawiam i dziękuję Wam, dziewczyny, za komentarze. Komentarze to na pewno Wam przedstawię. I dobra, i zaczynamy może kalendarz adwentowy. I jeszcze właśnie jedną rzecz właśnie miałam powiedzieć. Wczoraj tutaj mam właśnie rzeczy, takie akcesoria, które składam. No i pędzelek to wczoraj właśnie Revolution znalazłam. I znalazłam dzisiaj taki mały pędzelek z Revolution z pierwszego kalendarza adwentowego, który otwieram. I zobaczcie, jest różnica. Dawali takie malutkie, a teraz dają takie duże. I powiem Wam, że te malutkie mi się fajnie przydaje, bo na podróż czasem właśnie biorę ten malutki, więc jest różnica. Jak kiedyś, a dziś, teraz i takie miękkie. Oczywiście mam kiedyś jeszcze Wam, może w którymś vlogmasie pokażę właśnie pędzle z Revolution, jakie mam. Bo co roku się trafiają i są bardzo miękkie i są naprawdę fajne. I to co chciałam Wam powiedzieć, o, wrzuciłam ten, ale dobra. I dobra, pierwsza może od tego. Mam nadzieję, że znów coś tutaj nie wypada. Tutaj chyba coś się przesunęło, chyba z jakiegoś okienka, chyba z tego 10. Ale dobra, tutaj mam taką ładną zawieszkę. Zobaczcie. I to jest zawieszka, to jest cukierek. Czekajcie, o. Cukierek, zobaczcie, śliczna zawieszka. To jest pierwsza rzecz. Dawaj ten i tutaj co będzie? Pędzelek. Pędzelek taki do brwi. I kolejny, może DIY. I powiem, że nie wiem, o który wstawię ten vlogmas, bo jeszcze do lekarza muszę, do diabetologa. I tutaj mam w 11 produkt z Bell, z tego co widzę, to jest rozświetlacz. Fajna rzecz. Kiedyś miałam właśnie rozświetlacz z Bell, więc wiem, że jest super. Dobra, może ten. 11 znalazłam.
O, i tutaj mam pędzel kolejny. I też bardzo fajny, mięciutki. Taki ładny taki pędzeleczek. Dobra. Mam nadzieję, że odpowiedziałam na wszystkie pytania. I oczywiście możecie mi zadawać pytania na Vlogmasach. Oczywiście chętnie odpowiem. I teraz, nie, może ten. A tak na odmianę. I tutaj nawet wczoraj właśnie zobaczyłam, że jest jedenastka. Taki mały coś. Temperówka. Tych temperówek też mam dużo, powiem szczerze. Zobaczcie, temperówek mi nie zabraknie na pewno. Wiedziałam, że coś małego będzie. No dobra, może ten pielęgnacyjny. I nawet widzę tu jedenastkę. Tutaj właśnie otwieram. O, i tutaj mam bardzo fajny produkt. I nie wiem, co tutaj jest, zaraz zobaczę. Tylko mi to ucieka. I to jest szamponik. Bo zaraz puszczę Belę do domu. Widziałam tutaj pomocniczkę mi do otwierania kalendarza. Oczywiście swój kalendarz już otworzyła. Tutaj Bella tutaj jest ze mną. Dobra. Niech mi trochę razi. Dobra, i teraz który kalendarz? <laughs> Bella wącha. Nie, nie ma dla ciebie, już miałaś swój kalendarz, ale zaraz ci dam przekąski, jak już idziemy na dół. Dobra. Tutaj mam jedenastkę. Tu mam jedenastkę. Tutaj właśnie otwieram. Tutaj mamy maskę. <laughs> Ale muszę pierwsze powąchać, <laughs> zobaczyć. A tutaj mamy maseczkę, zaraz wam pokażę. To jest dla ciebie, Bolunia. <laughs> O, maskę. Dobra, tutaj już. Zaraz przejdziemy na to. O, tak pachnie, że Bella. A, to jest kolejny kalendarz. Gdzie mój ten? O, tutaj Bella. <laughs> Przechylam. Okej, i tutaj mam coś, zaraz wam pokażę, coś bardzo fajnego. Tutaj jest jakiś błyszczyk. Coś takiego, więc fajnie. Co Bella? Co Belusia? <laughs> Chodź Bella, chodź. Chodź, chodź Bella, chodź, siad, siad. Tutaj dla ciebie nie ma. Siad, siad. O, Bella tutaj jest. <laughs> Już ty łobuzie ty. Dobra, i teraz otwieramy ten kalendarz. Bolunia, ale tutaj dla ciebie nic nie ma na razie. Zadanie przekąski, jak pójdziemy na dół. Tutaj jest jedenastka. O, jedenastka jest duża. Jedenastka jest duża.
Chyba muszę powąchać. I takie serduszko. To są cienie do powiek. Jakie ładne. Ja to chciałam położyć ten. I kolejny może będzie ten. Wszystkie to otworzyłam. Niczego nie muszę robić. No jest jedyneczka. Tutaj mamy pilniczek. Taki. I jedenastka. Jest taka malutka. Jedenasteczka. Tam była duża, a tutaj jest wielka. I tutaj co mamy, nie? Róż. Mamy róż fajny. Dobra. Piękny, różowy. To chyba wszystko otworzyłam. No dobra, i idziemy z Bellą na dół. Czasami przekąskę dam jeszcze. I otwieramy świecowy. Trzynastkę tutaj. I taka malutka świeczka. Ładna. Lawendowa. I ten duży kalendarz. I to jedenastka. O, jest tutaj nawet, widzicie, pod bokiem była. Tutaj jedenasteczka. I tutaj mamy trzy rzeczy. Pierwsza rzecz to jest coś do pielęgnacji, cień. Ja wam pokażę. Taki pod oczy. Takie coś. Bransoletka. I coś fajnego. To jest taka wstążeczka. Zobaczcie, będę miała na święta, że tak przyczepić. Dałam Labelli przekąskę. Idę właśnie na górę. Nie wiem, czy ukazywałam taki obraz właśnie wisi już w pokoju. Że właśnie z dołu właśnie, bo tam otwierałam kalendarze adwentowe. Dwa. To będzie podsumowanie tych kalendarzy, co mi się najbardziej w tych kalendarzach podobało. Teraz Wam pokażę właśnie całą zawartość kalendarzy. Teraz Wam powiem, co mi się najbardziej podoba, jeśli chodzi z tych kalendarzy adwentowych.
Maseczka, bo się zawsze przyda. Też mi się podoba ten szampon. Jest taki ładny, podróżny i ma ładną właśnie grafikę. Podoba mi się na pewno ten róż z Revolution. Jest śliczny. I podoba mi się jeszcze ten błyszczyk, balsam. Więc te rzeczy mi się najbardziej podobają. Oczywiście napiszcie, jakie dla Was się podobają rzeczy. Jakie kalendarze, które otwieram, Wam się podobają. A, jeszcze mi się ta zawieszka podoba. A co mi się nie podoba, to te dwie rzeczy. Czyli pilniczek, mimo że jest ładny, ale pilniczków mam już dużo. I ta temperówka, no. Jeśli chodzi z podsumowania tych kalendarzy adwentowych, mam nadzieję, że Wam się film spodobał. Oczywiście proszę Was o łapki w górę, subskrypcję kanału, żeby być na bieżąco z każdym moim filmem i nie przegapić żadnego. I lecę do montowania. Nie wiem, który ten film się pojawi. I do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!